Hej, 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 witam was bardzo serdecznie z tej strony Chudy Chudziutki i witam was w kolejnym odcinku serii, w której pokazuję wam bitwy moich widzów, bitwy, które podesłaliście wy i już na samym wstępie do tego zachęcam. Jeśli trafiła wam się fajna bitwa z ciekawym być może wyciągiem, z wysokim wynikiem lub z jakiegokolwiek innego powodu uważacie, że zrobiliście ciekawą bitwę, śmiało podeślijcie ją do mnie, a ja, jeśli tylko znajdę chwilę czasu, to postaram się ograć wraz z moim e, komentarzem. Dzisiejszym bohaterem bitwy jest Greyson. Kto przychodzi na streamy moje bądź wiadra, może kojarzyć gościa z czatu. E, dumnie tutaj reprezentuje barwy przedostatniego bastionu oszołomów, czyli jednego z dwóch klanów wiadra. E, Słuchajcie, czy mogłoby być lepsze połączenie niż Elc Even i Prochorówka? Nie wydaje mi się. Czołg bardzo mały, bardzo trudny i niewdzięczny do trafienia przez ten swój rozmiar. Czołg, który ma bardzo, bardzo dobre wartości kamuflażu, z odpowiednim wyposażeniem jest w stanie zrobić tutaj naprawdę, naprawdę świetny wynik. I teraz zobaczcie sobie, jaki tutaj wynik padnie w tej, w tej bitwie. Przełączmy sobie tutaj perspektywę na, na, na widok Greysona i już wam, już wam, drodzy widzowie, spieszę z wyjaśnieniem, skąd w ogóle ta bitwa do mnie, do mnie trafiła. Otóż w miniony weekend, dzisiaj jak to nagrywam, jest czternastego jest czternastego, czternastego czerwca i odliczamy już dosłownie minuty do meczu Polski z Belgią. W miniony weekend na moim kanale Twitch odbyła się wielka, wielka impreza z okazji moich trzydziestych trzecich <clears throat> urodzin. I między innymi miałem, miałem do rozdania dla, spośród moich widzów nagrody. Natomiast, żeby dodać nieco pikanterii temu, temu eventowi, poprosiłem, poprosiłem W G o, o, o możliwość jakby otrzymania dodatkowych nagród dla, dla moich widzów do rozdania, jeśli ci wykonają specjalne misje. Takich misji było pięć i za wykonanie każdej z nich, za wykonanie każdej z nich można było, można było zwiększyć pulę nagród o kolejny miesiąc konta premium. Stąd moi widzowie w trakcie trwania moich streamów ruszyli do, do randoma, przynajmniej taką mam nadzieję, żeby wykonywać, żeby wykonywać te misje. Jak zobaczycie, ta bitwa będzie tak doskonała w, w swoim wyniku, że ona de facto zrobiła wtedy trzy misje za jednym zamachem. Zrobiłaby trzy misje za jednym zamachem, gdyby nie to, że no, umówiliśmy się, że pięć, pięć misji to musi być pięć bitew. Już zobaczcie, do czego, do czego doszło. Jest trzecia minuta bitwy. Greyson ma tutaj dopiero dwieście damage'u własnego. Natomiast już cztery tysiące po spocie, cztery tysiące trzysta. Już widzicie zapewne, dokąd to zmierza.
Nie ma co ukrywać, wynik tutaj spota będzie, będzie naprawdę, naprawdę niezły. Natomiast nie samym spotem ta bitwa, nie samym spotem ta bitwa będzie mogła się pochwalić. Zobaczcie, jak dobry ma kamuflaż ten, ten, ten czołg L C Even dziewięćdziesiąt, że nawet z takiej odległości, ze stu trzydziestu metrów, czy tutaj w przypadku przeciwnego L C z osiemdziesięciu dziewięciu metrów ten nie był w stanie nas wyspotować w krzaczku. Powiększę tutaj mapę, żebyście widzieli, jak sytuacja w ogóle w bitwie wygląda. Zobaczcie, że to jest spotkaniówka i kolega tutaj bardzo, bardzo agresywnie poszedł, natomiast zauważcie, zauważcie proszę jedną rzecz. Będąc lightem nie możecie ruszać zbyt, zbyt agresywnie w stosunku do tego, jak, jak, jak wyglądają wasze plecy, jak wyglądają wasze ewentualne posiłki, czyli po prostu drużynka, która ma strzelać w, w to, co wy wyspotujecie. I nawet zobaczcie, że Greyson na czacie pisze, że prosi, żeby nieco się, nieco się poruszyła ta drużynka do przodu, żeby, żeby w razie czego mogli bić z jego spota. Przejazd do linii krzaków bez, bez po prostu cienia żarówki, od razu, od razu spotuje kolejnych przeciwników, sam nie będąc wyspotowanym. Prawie siedem tysięcy, prawie siedem tysięcy punktów uszkodzeń po, po asyście. Greyson w końcu robi to, co, czego ja nie potrafię się, przed czym ja nie potrafię się powstrzymać, czyli strzela. I o ironio, strzela bez spota, dobijając sobie kolejną pestkę do licznika zadanych przez siebie uszkodzeń. Zobaczcie, jak on blisko podjeżdża E siedem piątki. E siedem piątka jest dosłownie o kilka kroków, o kilka ruchów gąsienicą do tego, żeby wyspotować naszego bohatera na proxy, na te pięćdziesiąt metrów, przy których kamuflaż zawsze, zawsze traci swoją wartość. Więc tutaj Greyson gra naprawdę, gra naprawdę na, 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 na metry dosłownie do, do swoich przeciwników. Spotuje, strzela, no po prostu wieś tańczy i śpiewa, wszystko, wszystko się dzieje naraz. Teraz dostał spota i całe szczęście, bo już bym się bał, że na, w komentarzach pojawią się komentarze o tym, że Greyson jest cheaterem i nie wiadomo co jeszcze, więc na jego szczęście po raz kolejny dostaje spota. Podjeżdża do samego końca, bitwa już, już skłania się ku końcowi. Zobaczcie, siedem tysięcy siedemset uszkodzeń po asyście, siedemset pięćdziesiąt osiem uszkodzeń własnych. Wyjątkowo szybka, wyjątkowo krótka bitwa jak na, jak na tę mapę. To jest naprawdę niespotykane, żeby ta, ta mapa tak szybko, bitwa na tej mapie tak szybko zmierzała ku końcowi. Przepaskudny artylerzysta już się tutaj wita z gąską w garażu. Kolejny artylerzysta również dostaje pestkę. Jest też wyspotowany. Greyson cały czas pcha się do przodu, jedzie. siedem tysięcy dziewięćset uszkodzeń po asyście, dwa fragi, tysiąc czterysta własnych. R H M nie wie, co się dzieje, nie wie, w którą stronę patrzeć, czy za tym lightem, który go wyspotował, czy czekać na przejeżdżające czołgi naszego, naszego, naszego teamu.
I cyk, gówno z nieba spada, niewdzięczny, niewdzięczny los po prostu ostatniego, przedostatniego czołgu, który, który był w drużynie przeciwnej. Pozostaje tylko jeden czołg u przeciwnika, skitrany na samym końcu mapy, dalej się już nie, nie, nie dało, próbował przejechać przez czerwoną linię, ale niestety marny jego trud. dziewięć tysięcy czterysta uszkodzeń po asyście, tysiąc pięćset uszkodzeń własnych, trzy fragi i wyniki końcowe wyświetlam wam właśnie w tym momencie. Zobaczcie, co nam ta bitwa przyniosła. W wynikach końcowych możecie zobaczyć, że za bitwę wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego, medal Orlika i oczywiście służba patrolowa. Co tutaj jest ciekawe, to to, że spot był jednak większy niż, niż początkowo nam się wydawało, bo przebiliśmy magiczną granicę dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy punktów uszkodzeń po naszej asyście. Niecałe tysiąc pięćset uszkodzeń własnych, ale to, co jest tutaj najciekawsze, wynik ten pozwolił wspólnie z trzema fragami uzyskać wynik tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem punktów bazowego, bazowych uszkodzeń, co jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym wynikiem, biorąc pod uwagę, że bitwa ta głównie spotem stała. Także Grey4son, dziękuję pięknie za, za tę powtórkę. Cieszę się, że, że wziąłeś udział w, w, w zabawie na robienie misji podczas moich streamów. I co, życzymy ci wspólnie z czatami, żebyś jak najwięcej takich bitewek miał okazję rozgrywać, bo naprawdę przyjemnie się to oglądało. Szybkie, piękne i skuteczne, co najważniejsze, spotowanie. A wy, drogie, drogie YouTube, was zachęcam do tego, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz, co wam się podobało w tej bitwie, co byście poprawili. No i co, podsyłajcie powtórki, jeśli, jeśli tylko macie dobre bitwy. Pozdrawiam was i cześć, miłego dnia.